Zapraszam na short Rozmów na Zapleczu.
Powiedz mi, jakie jeszcze są błędy, które ludzie, klienci popełniają przy influencer marketingu?
Brak analizy influencera. Ja to powtarzam wielokrotnie. Tak naprawdę
A co to znaczy brak analiz? To znaczy, co trzeba zrobić?
przede wszystkim przeanalizować pod kątem fake followersów, to co wspomniałem wcześniej, przeanalizować też dane statystyczne, które są na profilu influencera, czyli poprosić jego o demografię lub ją o demografię, poprosić też o statystyki z postów i stories z ostatnich 30 dni. Tylko jest tutaj jeden mały haczyk, o którym też od razu ja wspomnę. Wielu influencerów wysyła swoje najlepsze statystyki, jeśli chodzi o stories. A mianowicie chodzi o to, że zrobią sobie screenshota, wiedzą, że i tak marketerzy chcą zazwyczaj z właśnie tych ostatnich 30 dni statystyki, więc zrobią sobie, kiedy mają rekord.
O, cwaniaki.
No i nagle tutaj, no, jeżeli ktoś nie jest na bieżąco z daną osobą, może nie wiedzieć, że to jest faktycznie sprzed 3-4 miesięcy. Dlatego ja też zawsze powtarzam, że warto poprosić oczywiście o statystyki z 30 dni, ale też poprosić o statystyki z konkretnego dnia bieżącego. A mianowicie, jeżeli na przykład dzisiaj wysyłamy tutaj prośbę do influencera, by tutaj podesłał nam statystyki, to poprosimy też o konkretny kafelek właśnie na stories z tego konkretnego dnia, aby ta osoba udostępniła nam statystyki, żebyśmy mogli sobie przeanalizować, czy faktycznie to zaangażowanie jest tak wysokie, czy może nie. Warto też właśnie analizować posty i tutaj też dam ciekawostkę. Wielu też marketerów analizuje, a przepraszam, może innego słowa użyję, estymuje zasięgi na podstawie 9 postów, jeśli chodzi o tutaj Instagram. Tylko jest jeden taki zasadniczy problem, a mianowicie nie porównuje się postów naturalnych do postów reklamowych. A mianowicie chodzi o to, że wielu też marketerów nie zwraca uwagi na to, że posty naturalne, wiadomo, że osiągają o wiele lepsze rezultaty. Posty przy współpracy z markami zawsze mają mniejszy właśnie, znaczy może nie zawsze, zazwyczaj mają niższe zaangażowanie niż właśnie tego typu posty naturalne, więc bardzo istotne jest to, by przy estymacji potencjalnych wyników poprosić właśnie o statystyki tutaj postów reklamowych.
Mhm.
Oczywiście tutaj też powiem jedno ale. Influencer może powiedzieć, że niestety nie może ich udostępnić ze względu na tutaj działania umowne i to jest w tym prawda, ale też Zazwyczaj bywa tak, że influencerzy udostępniają, więc to nie jest żaden problem poprosić.
Mhm.
Oczywiście możemy też zrobić sobie estymację postów naturalnych versus posty reklamowe. To też będzie dla nas świetny współczynnik, żeby sobie to wszystko właśnie porównać i zobaczyć, kiedy tak naprawdę nasza kampania osiągnie rezultaty, jeśli chodzi o tutaj posty naturalne, no to mamy naprawdę fajną kampanię, która angażuje społeczność i społeczność też bardzo dobrze przyjęła właśnie markę.
Tak. Mhm. Okej. Czy coś jeszcze byś brał pod uwagę przy analizie influencerów?
Na pewno, między innymi właśnie też to, że powinniśmy przeanalizować, z jakimi markami właśnie dana osoba współpracuje. To jest bardzo istotne i poprzedni rok pokazał właśnie, jak influencerzy realizowali tak zwane skamerskie współprace, czyli współpracę z markami krzak. I to jest bardzo ważne, żeby przeanalizować, czy dana osoba też nie jest, jak to użyłem już w jednym podcaście, dramogenna, czy to też nie jest właśnie osobą, która wywołuje dramy lub często w nich uczestniczy. Czyli tutaj wracamy właśnie do researchu tutaj osoby i też do researchu właśnie opinii w sieci. To jest bardzo, ale to bardzo ważny czynnik, by faktycznie, jeżeli chcemy kogokolwiek wybierać do naszej marki, to ważne jest to, by faktycznie ta osoba prześwietlić od A do Z. Bo to jest nasza wizytówka, pamiętajmy o tym.
To był fragment odcinka podcastu Rozmowy na Zapleczu. Link do całej rozmowy znajdziesz poniżej w opisie do tego nagrania.